To jest bomba. Tu jest bomba, sexy bomba. A tu Karol, pokaż swoją twarz. I bo on już pokazuje swoją twarz. Tu jest bomba, sexy, sexy bomba. Endem pompa. Ała, to bolało.
Ci w ogóle trafiłem?
No trafiłeś mnie nogę.
Dobra.
A tu jestem ja.
Ja dwójkam.
Patrzcie na niego tu. No przeszło mu już dużo. I dlatego pokazuję swoją twarz.
You see me rolling.
Patrzę na niego. Ale, ale piękna twarz. O, to ja mogę sobie pograć w Bonspi. Robimy tą bombę, robimy tą bombę.
Nie! Musimy poczekać 12 godzin.
Nie, z 5 minut.
No. A ty?
Widzowie, co tu się stanęło? I widzowie, widzimy się, jak ta bomba już będzie. Ta bomba, sexy, sexy bomba. Za 5 minut się wyjdziemy. I widzowie, minęło, to już włączam aparat.
Cukier.
Cukier mam przynieść? To widzowie, widzimy się, jak przyniosę cukier. Bomba, sexy, sexy bomba. Bomba, sexy, sexy bomba. A po bombie robimy... Zapytam się Karola, czy po bombie możemy robić SMS, gdzie to Circus 2 już powstało. Widzowie, pomyliłem się, bo już robiliśmy SMS, gdzie to Circus, ale Karol sam robił.
Nie robiliśmy, tylko ja robiłem. Was uderzę.
Ale teraz widzowie, zostawcie suba, bo was uderzy Karol.
Rózga.
Ale już 30, ale już mamy 31 subskrypcji, ale przepraszamy was,
A, widzowie, do widzenia! Nigdy już nie wrócicie!
ale na razie niestety nie będziemy mieć swojego sklepu, bo nie możemy zrobić projektu, bo pisak nie działa. Jest zepsuty. Patrzcie. I patrzcie, jak teraz wyjdę i patrz, chcecie to kliknąć, to nie chce się włączyć. Po prostu i nie możemy malować, a nie będziemy malować palcem. Więc niestety, ale niestety, jak już się naprawi, to będziemy mieć swój sklep, ale na razie jest zepsuty i nie możemy zrobić.
No, się nie da.
Co teraz robimy?
No, dzwonię po tatę.
To widzimy się, jak coś będziemy robić. Pa!
Czemu wy do niego wydzwaniacie?
To Karol wydzwonił, a nie ja.
Nie wydzwaniaj.
A przyjedź... A nie? A zadzwoniłeś?
Karol, tato potrzebuje się wyspać.
Ja mu nie dam spokoju.
Tato potrzebuje snu.
Nic nie potrzebuję.
Tak jak twój tatuś.
Bo jeszcze nie spał dzisiaj.
No. Pewnie teraz śpi.
No to zadzwonimy.
Nie, nie dzwoń, tato, nie wydzwań. A to tata się pytałeś, czy przyjedzie? Ale masz tutaj te zęby, Karol, nie umyłeś dokładnie.
Nie, bo piłem kolę przed chwilą.
Daj tacie pospać i daj mu odpocząć spokojnie.
A widzowie, jest włączony, to sorry. Bomba. Sexy bomba.
Uwaga, próbujemy ją na widzach. Widzowie, jesteście gotowi?
I oceniaj też.
Nie. Bomba nie działa niestety. Przykro mi. Przykro mi, bomba nie działa. Ale idź po widelec i zobacz, co się stanie.
Ale lodówka nie chodzi, jest wyłączona.
To widzowie, my idziemy po widelec.
A kto wyłączył? Siądź. Przecież nie ja do lodówki chodzę.
Ale ja nie wyłączyłem.
Krystian. Nie chcę ci piwo.
A nie chcę to ja mam tam drugie.
I co?
Nie, tam zobacz, takie małe piwki są.
A gdzie jest tu widelec, bo Karol chce widelec.
No ktoś, ty albo tu jest wyłączone.
Karol chce widelec.
Na co ci widelec?
Bo Karol chce. Mamy widelec, widzowie. I idziemy do Karola.
Zobacz teraz.
Proszę, mój szanowny panie.
Widzowie,
Co tu grzało? Nagrzała wodę.
patrzcie na to. To będzie chory eksperyment, ale patrz.
Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> Nożem to zrób lepiej.
Idź po nóż. Idź po nóż.
I chyba za tu jest.
Nie obijaj.
To dawaj tym widelcem, ja to zrobię. Ty pokazuj mnie, a ja to zrobię.
Nie, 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 ty jesteś kamerzystą.
Daj to.
Nie. Idź po nóż, powiedziałem.
Karol też nóż. Widzowie, to idziemy po nóż znowu.
Tablet.
Co chciałeś, stary? Co chciałeś?
Karol chce widelec.
To masz nóż, a nie widelec.
A nóż. Karol chciał nóż.
Nóż?
Tak.
A co będzie robił?
No nie wiem, ale chcę nóż.
Karol, na co ci nóż?
Masz.
Będzie to przecinał.
Daj mi to. Daj mi to, przecież ja to zrobię. Daj, ja to zrobię.
Niestety nie da rady, ale mogę zrobić tak. Tak na TikToku.
Nie daj to, ja to zrobię.
Karol, jak to przebijesz, jak ci zejdzie nóż, to masz po palcu, to pamiętaj.
A weźcie ten nóż.
Ja to zrobię.
No wiesz, różnie to bywa. Nożem nie są żarty pomyślałem. Ja się tam nie żałuję, bo ja wiem, że się chcesz bawić, ja to rozumiem.
Patrzcie. Biedny nóż, biedny, biedny nóż.
Ale zrozum też mnie, wiesz, ty masz też...
To nie jest zabawa, to jest śmigus.
Ja wiem. A ty chcesz lać? To ja ci zrobię dziurę uleję. Chcesz?
No to masz, dziadek.
Nie nożem.
Nie no, tam.
Krystian, a do czego to jest? Do smarowania tych...
Weź go sobie.
To widzowie, my nie mamy co robić.
Chodź, urwę ci tą nitkę.
Ja wam pokażę. W Legendii w takim wesołym miasteczku miałem taką figurkę sobie mama mi kupiła, kochana. Pokażę wam jaką, bo ona jest najmocniejsza chyba tam. Ona tam jest najmocniejsza. Najmocniejsza w Legendii. Chciałam widzowie pokazać mojego, to jest od Karola.
Ja, ale ci zrobił dziadek.
Szybko wam pokażę. O, tego.
No nie wiem.
I właśnie tego w Legendy miałem, bo on jest najlepszy. W Legendzie on jest na razie najlepszy. I go miałem.
Kurwa.
I go sobie wziąłem. I jest na razie najlepszy. Nie, nie, nie! Czemu się robisz? Taki taku, taki bancu. I to od Karolapka. Co by... O. Tu. Oj.
To jest szmata. Żartuję, to jest moja ma... Karol! Karol! Mogę pokazać widzom to?
Nie ma sprawy.
Tylko i na dzielej.
Mam takiego fajnego shotguna.
Dobra, co to jest? A już nie chcę wam tego pokazywać, pa. Sobie tylko pójdę do cienia, bo nic nie widzę. I coś porobimy, coś poglądamy. Wiedza to potęga, wiedza to twoja stara. I wiedza to potęga zobaczycie w kolejnym odcinku.